Siemanko, pokażę dzisiaj, jak sprawdzić, jak znaleźć najłatwiej logi do gry ProPilkki2. Więc tak, jak mamy grę, naciskamy na Settings i tu mamy informację, jak kursor wskazuje Write Play Log. Naciskamy na to, otwiera się nasze okno, wróć. Otwiera się nasze okno, które aktualnie u mnie się znajduje w tym rogu. No, u Was to się pojawi gdziekolwiek indziej. I tu są te logi do gry. I co teraz? Zjeżdżamy, jak się otworzył ten pliczek, zjeżdżamy na sam dół. Patrz, no nie chce mi się zatrybić. Zjeżdżamy na sam dół i patrzymy suwakiem najlepiej. Szukamy ostatniej nazwy gry. Ostatnia gra, jaką mieliśmy, jakokolwiek w ogóle była rozegrana przez nas, zawsze logi są na samym dole w notatniku. No i znaleźliśmy z dzisiejszej gry, z turnieju Łowca Okoni. Proszę bardzo, data 16.07, godzina 18:55. Zaznaczamy całość. Prawy przycisk myszy, kopiuj, ewentualnie Ctrl plus C i wklejamy na forum. To wszystko na razie.